Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będą takie oto dwa wyłączniki do rozbiórki. Spróbujemy to rozłupać i sprawdzić, co tu ciekawego jest z dobroci. Na pewno będzie tutaj bardzo dużo złomu i posrebrzanych elementów na pewno też będzie. Najpierw sobie rozbierzemy może tego mniejszego, on jest łatwiejszy do rozbiórki. I tak będzie nam potrzebny śrubokręt płaski. O, coś nie chce wyjść. Coś jest nie tak. Ale dobrze, że idzie to w rękach. Powiem wam, że coś się tutaj zacięło. Jakby coś zeszło. No, było chyba zapieczone dość mocno. Złomik tutaj mamy. Tu mamy dwie śruby. Złomik.
Dużo złomu, dużo złomu. W rękach to idzie. Wszystko jest magnetyczne. Tu mamy sreberko. Ktoś po prostu podkręcał kable i zostawił mi dobroć. To trzeba ucinaczkami wszystko poucinać. Odłożę sobie złom. Jeden taki waży dziewięćset sześćdziesiąt gram. Ten akurat co go rozbieram. A tego drugiego możemy sobie zważyć, on jest dużo większy. Tam będzie złomu naprawdę dość sporo. I jeszcze zastanawiają mnie te śruby tutaj. Czy to czasem nie jest mosiądz? A, mosiądz żółty. Dobra, weźmy sobie wagę. Będzie widać, czy nie będzie widać? A, muszę z-, włączyć dwa i pół ponad kilograma, więc to jest wielki masakrator. Tak, na razie sobie odkręcamy te śrubki mniejsze.
Powiem wam, że to są największe wyłączniki, które rozkręcałem. Takich byczków to jeszcze nigdy nie rozkręcałem. Dobra. Teraz śrubokręcik, aby to zeszło naprawdę bardzo delikatnie. O, to mi się podoba. Takie duże pokrętło to na pamiątkę sobie zostawię. I tu będzie klucz siedemnaście. siedemnaście. Jedna strona. O kurde. To będzie aluminium chyba nawet. Żelazo.
To też jest metalowe, więc całe idzie na złom. Co tutaj mamy? Takie zapaskudzone żelazo. Tuleje. Tuleje też są metalowe. Kawał metalu, plasticzek. Zobaczcie, jakie ładne. Tu jest dużo srebra na tym. Tak mi powiedział oczywiście elektryk. To wystarczy ładnie wykroić. To jest jednak metal. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o odzysk tych pięknych wyłączników. Jeżeli źle na to mówię, możecie napisać w komentarzu, jak się to nazywa fachowo. I tak, najpierw sobie zobaczymy, ile ma ten duży. To nie jest dużego. Powiedzmy, że tu jest czterysta gram po oczyszczeniu tych właśnie, mm, nie wiem jak to się nazywa, powiedzmy tych kółek. Będzie tutaj czterysta gram miedziuszki, a z drugiego, z drugiego mamy sto osiemdziesiąt osiem gram, czyli będzie tutaj jakieś sto pięćdziesiąt do stu czterdziestu gram. Ile było mosiądzu?
sześćdziesiąt osiem gram. No to nie jest tak źle. Ten pierwszy był naprawdę spoko. Tego dużego się naprawdę super łupało. Yy, przypominam Wam, gdybyście chcieli yy, wysłać do mnie jakieś styczniki bądź jakieś styki, które Wam zawadzają. Mam w planach zrobić sztabkę na cel charytatywny jednokilogramową. Kontakt do mnie macie pod e-mailem, pod y, opisem filmu. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.